Cześć czołem, kluski z rosołem, słuchajcie. Witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym dniu. Jak to mówią, nowy dzień, nowe możliwości. Ja już dzisiaj ostro pracuję, a w zasadzie przygotowuję już poniekąd Wielkanoc ze sklejki. Jakby, Jezu, tak jakoś blisko Was tu postawiłam. Ale nie mam Was tu jak inaczej postawić. Na razie musicie tak wytrzymać. O. A, miałam coś się jeszcze zapytać. Słuchajcie, dziewczyny. Czy ktoś z Was jeszcze nie ma naszego kalendarza, a jest nim zainteresowany? Alpakowy kalendarz, ewentualnie z pieskami, bo kalendarze się pomału kończą i więcej już ich w tym roku nie przewiduję. Bo wyprzedajemy to, co jeszcze mamy i w tym roku już koniec. Dlatego jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ma kalendarza, a chciałby mieć z nami, to zachęcam do kontaktu. Ewentualnie spójrzcie do opisu pod filmem, bo tam zostawię Wam link do sklepu, także nie ma problemu. A ja właśnie, dziewczynki, walczę już. Robię królika na Wielkanoc. Jeszcze choinki nie zwinęłam, a już robię królika. No tak to jest niestety. Powiem Wam szczerze, że tak to jest. Żeby zdążyć ze wszystkim, to trzeba to jakoś mniej więcej tak planować. Jezu, chciałam sobie na telefonie namalować. A tak naprawdę muszę pomalować nos królika. A w tym wszystkim właśnie chciałam powiedzieć, że będę miała sporo królików takich, jeżeli prowadzicie jakieś warsztaty, czy macie swoje dzieci, wnuczki, chcielibyście im zapewnić atrakcję, to będę miała sporo królików do ozdabiania własnoręcznego, bo szykuję też pod warsztaty. Więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to kto pierwszy, ten lepszy, bo robię tylko jakąś tam określoną ilość i więcej nie będzie. To ja dobrze zrobiłam, widzicie, ja się tu już wystraszyłam. Myślałam, że pokopałam, ale nie. A gdzie ten różowy? Tu.
Genialne markery z farbami. Tak fajnie, precyzyjnie można nimi pomalować. No i tutaj właśnie te wspomniane przeze mnie zatyczki do worków. Też to będzie fajna sprawa, ale na razie jeszcze nie. Na razie jeszcze tego nie mamy dostępnego na stronie. Czekajcie, bo ja się tu coś zagapiłam. Także tak, króliczki. Króliczki, króliczki, króliczki. Czekajcie, bo co ja tu mam jeszcze pomalować? Tylko króliki chyba. Nic więcej. No i zaraz robię, dziewczyny, jeszcze zamówienia na bluzy, bo tak się zastanawiałam, czy właśnie zamawiać jeszcze bluzy, czy zamawiać już tylko koszulki, ale ja myślę, że jeszcze pójdę w bluzy z tego względu, że no patrząc chociażby po zeszłym roku, to do maja, nawet do czerwca chodziliśmy w bluzach, a w koszulkach dużo, dużo mniej, więc myślę, że pójdę jeszcze właśnie w koszulki. A w koszulki, co ja gadam? Widzicie, zawsze mi się wydawało, że ja mam świetną podzielność uwagi. A jak widać na załączonym obrazku, nie do końca. Serduszko mi dziś jedno zginęło. O no. Czekajcie, to się królik. No, zginęło mi jedno serduszko, ale myślę, że to jest akurat mało ważne. Pomaluję sobie jeszcze tylko szybko uszy królikowe i już będzie ok. Tiram, tararam. Zaraz Wam pokażę, jakiego agenta zrobiłam.
A wy takiego agenta możecie zabrać do domu. To będzie pierwszy i ja jego przewiduję jako taką dekorację albo do sypialni, chociaż niekoniecznie do sypialni. Tak naprawdę może stać wszędzie, ale on bardziej będzie taką dekoracją dziewczęcą. Ale jak skończę, to Wam pokażę. Tarau, tarau, tarau. Tarirarirarirarau. Wiecie co, właśnie tutaj siedziałam i nagrywałam rolki, a w zasadzie jedną rolkę. Do tej pory nagrałam, bo wiecie co, ja czasami to tak mam, że pomysłów mam 5 milionów, ale co z tego wychodzi, to już jest insza inszość. I tak sobie pomyślałam, że sobie tu klapnę z wami, chwilę usiądę i pogadam, bo tak naprawdę to już mi się nic nie chce. Zrobiłam dzisiaj trening, właśnie, zrobiłam trening i chciałam zobaczyć, ile tu mi się dzisiaj udało wykręcić tych kroków. Udało się wykręcić 10 tysięcy, także super. Żadnych wielkich rewelacji nie było. Zaraz wiecie co, jeszcze chciałam sobie spróbować właśnie poćwiczyć trochę z gumami. I tym razem z tą czarną, z najsilniejszą, bo z nią jeszcze nie ćwiczyłam, a ona podobno ma największe obciążenie. Ale w międzyczasie tak sobie siedziałam i myślałam na temat tego oszczędzania. Bo wiadomo, każdy ma jakiś tam patent i pisałyście mi już tutaj o dziewczyny o zeszytach, właśnie o tych skarbonkach. Bardzo dużo z Was odkłada na koncie końcówki. Ja też mam taką opcję, jest to mega fajna opcja. Ale też słyszałam o dwóch fajnych rzeczach, które mi osobiście bardzo się spodobały, tylko wymagają one troszeczkę samozaparcia i tu może być problem. Ale wiecie co, jeżeli się odkłada na coś, czego się bardzo chce, to myślę, że nie powinno być to problemem, a po drugie odkładanie to nie jest tak jakby odbieranie sobie, tylko trzeba to potraktować jako inwestycję w siebie po prostu, w jakąś tam rzecz na przyszłość, prawda? I widziałam na przykład coś takiego, że dziewczyna wszystkie piątki, które miała, to piątki zawsze były monetami niewydawalnymi tak zwanymi. Że jak jest piątka, to jej nie ruszamy, piątkę trzeba odłożyć.
I to też jest fajne. To też jest fajne, tylko to jest problematyczne dla kogoś, kto płaci w większości kartą, no bo no tak jak na przykład ja tak płacę. I powiem Wam szczerze, że no z tymi piątkami może być problem. Aczkolwiek, jeżeli mi się jakieś piątki, wiecie, będą trafiać, to i tak do tej metody się dostosuję. Natomiast drugą sprawą, dziewczyny moje drogie, jest coś takiego jak idziesz na przykład do Pepco. Przykładowo, możesz iść do Rossmanna, możesz iść do Hebe, możesz iść gdzie ci się żywnie podoba. Ja idę do Pepco w tej sytuacji. I widzę dwa kubeczki, które mi się bardzo podobają. No i tak sobie myślę, kurde, biorę. Ale nagle nie bierzesz, bo zbierasz tam, nie wiem, na lot na księżyc, prawda? I w tym momencie jest takie przyznanie się przed sobą, stać mnie na te kubki, prawda? Stać mnie na te kubki, bo bym je kupiła, gdyby nie takie tym, ale potrzebuję ich? No nie potrzebuję ich, bo mam milion innych kubków, prawda? Tak swoją drogą to ja też mam milion kubków. Nie potrzebuję ich, więc odkładam te 3 dychy, bo nie zagraciłam sobie domu, nie wydałam kasy i tak naprawdę nie potrzebuję tych kubków. I to mi się tak spodobało, bo ile jest, przyznajcie się same przed sobą, no chyba że wy tak nie macie, no ale ja tak mam, że dużo tych zakupów jest takich impulsywnych, że wchodzisz, Jezu, wow, a zwłaszcza w taki dzień, jak masz handel, chcesz sobie tam powiedzmy poprawić humor czy coś, chociaż ja ostatnio zauważyłam, że ja jak mam handel, to lepiej nie wchodzić do sklepu, bo mnie wtedy się nic nie podoba. No ale mniejsza o większość. W każdym razie wchodzisz, wow, jest, jakie fajne, biorę. I wtedy, czy ja tego potrzebuję? Czy ja tego potrzebuję? Bo wiecie co, w dzisiejszych czasach my już mamy tak zagracone te mieszkania i tak wiele tych rzeczy, czy kuchennych, czy jakichś dekoracji, czy czegoś takiego. No każdy ma jakiegoś swojego takiego konika, że ja na przykład kocham świece, kocham świece, ale obiecałam sobie, że w tym roku nie kupię ani jednej świecy, dopóki nie wypalę tych, co mam. Bo ja, wiecie co, ja jestem taki po prostu sknera świecowy. Ja je lubię, ale mi ich szkoda palić. Tu mam przepiękną świecę, którą dostałam. Przepiękną, myślicie, że ją odpaliłam? Szkoda mi.
Szkoda mi. I nie krzycz na mnie, jak to zobaczysz, bo wiem, że zaraz będziesz krzyczeć. Ale zobacz, no po prostu szkoda tej świeczki wypalić, a ona pachnie przepięknie. Ale w każdym bądź razie w tym roku chociażby na tym oszczędzam. Nie kupuję, tak samo nie kupuję ciuchów. Dziewczyny, przysięgam, nie kupuję żadnych ciuchów. Ubrań. Nie mówi się ciuchów, mówi się ubrań, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Nie kupuję, bo ja już po prostu mam tego tyle, że na serio wystarczy. Wystarczy i nie kupuję już nic poza to, co absolutnie jest niezbędne. Wiem, że co będę musiała sobie kupić, to na pewno buty, słuchajcie, do ćwiczeń, do biegania i na tym nie zamierzam oszczędzać, bo to są ważne rzeczy. Znaczy nie zamierzam oszczędzać, nie zamierzam kupić najdroższych, no ale też nie będzie tak, że nie kupię ich, bo oszczędzam i będę <laughs> chodzić, wiecie, jak kuternoga. To na pewno muszę zakupić, dlatego mówię, to wszystko trzeba tak wyważyć, żeby to miało ręce i nogi, bo wiecie co, na takie właśnie zakupy mało przemyślane wydajemy najwięcej kasy i często my tak nie widzimy, bo wiecie, tu jeden kubeczek, dzisiaj kupię jeden kubeczek, jutro kupię coś tam jedno, trzeci świeczka i to tak nie widać tej konkretnej kwoty, ale jak to na przykład zliczycie w ciągu miesiąca, to się okazuje, że wow, rozpierdzieliłam niezłą kwotę, prawda? I wtedy jest takie coś, kurde, a mogłam sobie już odłożyć, już bym była przybliżona do jakiegoś tam celu. No zazwyczaj, wiecie, odkładamy na jakieś tam marzenia, nikt nie odkłada na rzeczy jakieś tam nieistotne dla niego, prawda? W końcu poświęcamy się. Ja na przykład bardzo bym chciała polecieć na takie wakacje życia, na drugi koniec świata, na jakieś Bali i tak dalej. I jestem w stanie pooszczędzać, żeby móc polecieć sobie spokojnie na takie właśnie wakajki. W tym roku też już w maju wylatuję na pierwsze wakacje. Mówię pierwsze, bo są to wakacje z moimi dziewczynami, więc cieszę się niesamowicie. Mam takiego powera i taki wiatr w żagle, że w ogóle tak się super się cieszę, że udało się to wszystko dopiąć i że lecimy sobie na babskie wakajki. No to jest najlepsze, co mogło się w ogóle trafić. Więc mega, mega, mega i jeszcze raz mega, ale tak chciałabym, żeby to zapoczątkowało tylko wyjazdy. A jeszcze później chciałabym z małżonem, może gdzieś z dziećmi by się udało, chociaż tutaj to wątpię, bo raczej dzieciaki moje Namawiały mnie na Koreę, czujecie? Bo się okazało, że my z Wrocławia mamy bezpośrednie połączenie do Korei, więc to już w ogóle jest super. No ale jakoś tak tą Koreę w tym roku bym jednak nie planowała. Także no jeszcze przecież... A, nie, tego wam jeszcze nie mogę. Nie, ale bym się wygadała, weźcie, nie. Nie, nie mogę zapeszać. Widzicie? Tak mi się wychlapała. Powiem wam, ale niedługo. Na razie wam nie powiem. Także idę, dziewczynki moje drogie. Zużywam wszystko, co mam. Najpierw muszę zużyć tą, bo jej się już data zużywa, ale bardzo, bardzo, ale to bardzo mi się też przypasowały te kosmetyki Kimoko. Ta maseczka jest ekstra. Ta nie wiem, bo będę ją robiła pierwszy raz, ale ta jest petardziocha. I powiem Wam szczerze, że te kosmetyki do niedawno były na promce w Rosku. I mi się udało kupić je właśnie wszystkie na promce, ale powiem Wam, że no dopiero nie jest tak, że zużyłam jakieś, wiecie, pudełko kremu, otwieram kolejne. Dopiero zaczęłam ich używać, ale powiem Wam, że podobają mi się mega. Zobaczcie, tutaj mamy taką pensetkę. O, tak. I tu wyciągamy sobie płateczki. Można sobie położyć, wiecie, na twarz tak jak maseczkę. Można sobie przetrzeć twarz, zostawić właśnie do nawilżenia. No to jest w ogóle petarda. Czekajcie, bo ja sobie to później użyję. Ale teraz mam jeszcze trochę makijażu, więc... Ach, to pachnie. I tu patrzcie. Tak elegancko się to... No, można to przewrócić, wiecie, żeby to się fajnie nasączyło. I to jest w ogóle mega. I to wiecie, co to by było też fajne na wakacje, tak trzymać to w lodówce i taka skóra, wiecie, po tym, po słońcu czy coś tak sobie położyć, takie kojące płatki, bo to wiecie, jak dacie jeden tu, drugi tu, trzeci tu, a czwarty na czoło, to macie normalnie maseczkę, nie? Tych płatków jest 60. Super są te też pod oczy. Ja mam akurat te kolagen ze złotem i one naprawdę pod spód sobie nakładam grubą warstwę kremu na to i jest w ogóle fajnie, chociaż wiecie co, ja jeżeli chodzi o płatki pod oczy, to ja nie mogę być jakimś wielkim ekspertem, bo ja nie mam ani worów pod oczami, ani nie mam jakichś takich zasinionych miejsc. No jedyne, z czym muszę już walczyć, no to są te zmarszczki pod okiem, no bo no niestety, słuchajcie, w pewnym wieku to już To już tak bywa. No i drugi genialny, ja mówię, to Kimoko to jest w ogóle też jakaś genialna firma, bo patrzcie, nawet bierzesz na wakacje jeden krem i masz tak, galaretka, to jest serum, a tu jest krem. No, to tylko jakiś geniusz mógł to razem wsadzić do jednego opakowania. Nie musicie mieć dwóch rzeczy, tylko bierzecie jedno i macie na dobrą sprawę całą pielęgnację ze sobą. A jest to tak fajnie rozpracowane, że 30%, tak, rano dajecie więcej serum, a mniej kremu, tak żeby to działało, natomiast na wieczór osobno, odwrotnie, mniej serum, a więcej kremu. I tak oni tutaj to zalecają. I do tego jeszcze właśnie udało mi się upolować też na tej promce. Patrzcie, taki bardzo delikatnie wyglądający krem na dzień. To jest taki krem baza pod makijaż. Też pięknie na nim makijaż wygląda. Naprawdę nic się nie roluje, wszystko elegancko. Ale w szoku jestem. Ja Wam zawsze mówiłam, że ja używam tylko i wyłącznie jednego SPF-a Holika Holika 60, Holika Holika 50 od lat, bo żaden inny mi się tak nie sprawdza, ale powiem Wam, że chyba się też z tym przeproszę. SPF 50+ i te filtry PAA+++, czyli jeszcze więcej jak Holika Holika i w ogóle nic się nie dzieje, nie szczypie, nie bieli, wszystko jest, no tak jakby to w ogóle nie był, dziewczyny, filtr 50. I to na pewno zamierzam sobie wytestować na wakacjach. Co tu pisze? Boże, już jestem... Nałóż odpowiednią ilość kremu na oczyszczoną skórę twarzy jako ostatni krok porannej pielęgnacji. No i przechodzi. No i oczywiście ta mgiełka, to jest też must have. Ostatnio mi się śmiać chciało, bo pod shortsami, które nagrałam, te hity z apteki, Jezu, ile ludzi mi tam napisało, czy mogłaby pani tak nie machać kosmetykami? Czy mogłabyś tak nie machać kosmetykami? Bo nie mogę przeczytać, jak się nazywają, ani nie mogę zrobić zdjęcia. To, że ja mówię, to... Albo następny hit hitów, pod następną rolką tego olejku do włosów z Rossmanna. Ja mówię, że hitowy olejek z Rossmanna, który zapobiega żółknięciu włosów. A ktoś mi pisze, a gdzie można go kupić?
No. I czy mogłaby pani tak nie machać kosmetykami? Bo nie można zrobić screena. A ktoś inny pisze, można, bo ja zrobiłam. No po prostu powiem wam, uśmiałam się jak nie wiem. No ale cóż. Dziękuję wam pięknie, zapraszam was na jutro. Jeżeli wy macie coś do jakiejś kosmetyki, które chcecie mi polecić albo chcecie, żebym sprawdziła, przetestowała, piszcie śmiało. Albo może chcecie zapytać o jakąś opinię. Jeżeli będę wiedzieć, chętnie pomogę. Natomiast ja Was teraz bardzo pięknie proszę o podbicie filmu, o łapkę w górę, komentarz i widzimy się jutro. Cześć, pa! A ja idę z tymi gumami powalczyć. Zresztą mi już bateria pada. Uuu, hej!